Niesamowite, mapa się zmieniła.
Wychodzimy z naszą misją poza Equestrię.
Otworzymy dla nich szkołę.
Regulamin obowiązuje cię tak jak wszystkich.
Ciąży na nas wielka odpowiedzialność i musimy przestrzegać regulaminu.
Te kucyki naprawdę są bohaterkami Equestrii?
To tylko przerwa na odpoczynek dla głowy.
To inwazja na szkołę. To są uczniowie? Zamykam tę placówkę teraz!
Twilight? Hej, dobrze się czujesz?
Awantura o szkołę. Część druga.
Spójrz na pozytywy. To prawda, że TEE zamknęło ci szkołę przyjaźni, ale teraz masz czas na inne rzeczy. To takie jakby wakacje.
Porażka, a nie żadne wakacje! Niby jestem księżniczką przyjaźni, a przeze mnie Equestria skłóciła się z sojusznikami, zawiodłam przyjaciółki, a moja szkoła przestała istnieć! Widzisz jakieś pozytywy?
No dobra, potrzebuję posiłków. Zaczynamy operację Pocieszenie! No weź, Twilight! Przecież nie będziesz tak siedzieć cały dzień w ciemnościach.
Dość już tego! Podwójnie jabłkowy mus babci Smith poprawi ci humor. Na wszelkie smutki najlepszym pocieszeniem jest przytulasek od króliczka Angela. O! Może tylko dla mnie.
Wiecie co? Nic tak nie poprawia samopoczucia jak nowa sukienka.
Uff, dzięki, Rarity. Suknia jest piękna. <laughs> Ale dla kogoś, kto umie prowadzić szkołę.
Nie powiedziałeś, że to impreza użalaniowa! Przyniosłabym lody!
Doceniam to, że chcecie mnie pocieszyć, ale nie wszystko da się naprawić strojem i ciastkami. Potrzebuję pobyć sama i pomyśleć.
Zastanawiałam się, kiedy ci się znudzi beczenie w poduszkę.
Już wszyscy próbowali mnie pocieszyć. To nic nie da.
<laughs> Ja nie będę cię pocieszać. Powiem ci, gdzie popełniłaś błąd.
Co?
Zbyt łatwo się poddałaś. Hej, jestem pedagogiem szkolnym, więc mówię jak jest.
Maisy miał rację. Zawiodłam. Ta szkoła była porażką.
Tak jak ja, gdy się poznałyśmy, ale nauczyłaś mnie, że kiedy masz pewność, że coś jest słuszne, to o to walczysz. Ty walczyłaś o mnie. Czemu nie o szkołę?
Nie mam szans wygrać TEE. Oni nadzorują wszystkie szkoły w Equestrii.
Ty jesteś odpowiedzialna za przyjaźń w Equestrii, a oni przeszkadzają ci w wykonywaniu twoich obowiązków.
Ale regulamin TEE...
Nie ma znaczenia. Napisz własny regulamin, ponieważ robisz coś nowego. Coś, co jest ważne dla wszystkich.
Masz rację. Nasz cel jest ważniejszy niż sposób, w jaki go realizujemy. Dlatego się nie poddamy.
I to właśnie jest Twilight, którą znam. Jak ci pomóc?
Już pomogłaś. Nie zgadniecie! Szkoła przyjaźni powraca na arenę!
Co?
Dlaczego?
Ojejciu! To zły pomysł.
Czego nie zgadniemy? Bez urazy, Twilight, ale uczenie w tej szkole było mega nudne i frustrujące.
Myślę, że jednak poczuję się urażona.
Nie, Rainbow Dash ma rację. Jestem wam winna przeprosiny. Tak bardzo chciałam dobrze wypaść w oczach TEE, że nie słuchałam waszych uwag. Przepraszam. Obiecuję, że teraz będziemy prowadzić szkołę w przyjaźni i razem.
Czyli będziemy mogły uczyć tak, jak nam się podoba.
Koniec ze sprawdzianami?
Armatka z konfetti dla każdego ucznia?
Nauczajcie o klejnotach harmonii tak, jak chcecie.
W takim razie popieramy cię w 100%, Twilight.
<clears throat> Są dwa małe problemy. Szkoła nie ma pozwolenia i nie mamy uczniów.
Ja się zajmę tym pierwszym, a wy przystąpcie do rekrutacji.
Spoko! Jak?
Pozyskanie uczniów kucyków to będzie łatwizna, ale...
Stworzenia z innych królestw mogą być na nas deczko obrażone.
Tam! Jeśli włączymy nasz urok osobisty, to im przejdzie.